Las rośnie wolno, a płonie szybko, dlatego też działania leśników skierowane są głównie na to, by jak najszybciej zlokalizować ten pożar i nie dopuścić do dalszego jego rozprzestrzeniania się. Oczywiście dalsze postępowanie, czyli gaszenie pożaru i dogaszanie pożarzysk nieodzowne będzie we współpracy z Państwową Strażą Pożarną. Musimy pamiętać, że w trakcie takiego pożaru oprócz roślinności ginie mnóstwo drobnych zwierząt, owadów, ssaków. Zdarza się, że spotykamy często nadpalone jaszczurki czy nadwęglone jeże. I musimy o tym pamiętać, że to dla takiego środowiska to jest tragedia, oprócz tej, że niweczy ona wieloletnie działania leśników, którzy posadzili często ten las, opiekowali się, chronili ten las i te działania w ciągu kilkudziesięciu minut zostaną, że tak powiem, zaprzepaszczone. 90% pożarów powstaje w wyniku nieostrożności osób dorosłych, czyli nasze postępowanie ma tu istotny wpływ na to, czy te pożary powstaną, czy też nie. Od naszego postępowania będzie właśnie zależało, czy ten las dalej będzie rósł, czy spłonie. Pamiętajmy o tym, by zachować się w lesie odpowiedzialnie.
Lasy Nadleśnictwa Łomża należą do drugiej kategorii zagrożenia pożarowego. Co to oznacza? To oznacza mniej więcej tyle, że ryzyko wystąpienia pożaru na tym terenie określa się jako średnie. Czym innym niż kategorie zagrożenia pożarowego są stopnie zagrożenia pożarowego. W Polsce mamy czterostopniową skalę, gdzie 0 oznacza brak zagrożenia pożarowego, a trójka to jest duże zagrożenie pożarowe. Na jakiej podstawie to określamy? Na podstawie pomiarów. Mierzymy wilgotność ściółki w borze świeżym trzeciej klasy wieku, takim jak mam za plecami. Sprawdzamy, mierzymy wilgotność powietrza oraz współczynnik opadowy. To jest średnia opadów dobowych. Wyniki pomiarów podaje się codziennie o godzinie 9 i 13. Prognozowanie zagrożenia pożarowego prowadzone jest w okresie od kwietnia do końca września. Czy to oznacza, że leśnicy mogą tylko bezczynnie stać i patrzeć, aż wybuchnie pożar? No nie. Nadleśnictwo Łomża wybudowało sieć dróg przeciwpożarowych.
Posiadamy zbiorniki do czerpania wody. Posiadamy również sieć monitoringu stałego, naziemnego, gdzie obraz z kamer umieszczonych na wieżach przeciwpożarowych przesyłany jest bezpośrednio do nadleśnictwa, do punktu alarmowo-dyspozycyjnego, gdzie tam możemy szybko zareagować na pojawiający się dym. Przeprowadzamy również patrole przeciwpożarowe. Posiadamy również samochód, który umożliwia nam rozpoczęcie działań gaśniczych. Niestety w przypadku pożarów lasów są to dość duże pożary, więc musimy liczyć na pomoc naszych kolegów strażaków. No i czy to wszystko, co możemy zrobić? No nie. Możemy jeszcze apelować do Państwa, byście nie zostawiali dróg przeciwpożarowych, byście nie śmiecili, nie wyrzucali niedopałków, papierosów, nie używali otwartego ognia. A jeżeli zobaczycie gdzieś dym, zobaczycie gdzieś ogień, zadzwońcie. To może naprawdę ograniczyć straty takiego pożaru do minimum, bo im szybciej zareagujemy, tym szybciej opanujemy ten pożar.